Chrześcijanie, katolicy, ani muzułmanie nie są w stanie żyć w dzisiejszym świecie, nie będąc hipokrytami. No jest po prostu to czysto niemożliwe. Gdybyśmy zanalizowali Biblię, to my łamiemy tutaj, niezależnie od tego, jak, czy, jak bardzo wierzymy, czy nie wierzymy, łamiemy tutaj mnóstwo zas- zakazów biblijnych. Po prostu no, świat kultury zachodniej, chrześcijańskiej postanowił być hipokrytami w taki sposób, że po prostu przemilczeliśmy rzeczoną choinkę, ale mnóstwo innych rzeczy też, a tamci próbują w dalszym ciągu udowodnić, że jednak mimo wszystko są wierni islamowi i też im się tak, mają dokładnie ten sam sukces co my.
Tylko są bardziej radykalni trochę w tym.
E, są ale radykalni w przekonywaniu, bo finalnie, wiecie, no, ludzi śmieszy to, że Allah nie widzi pod dachem, bo jeśli Allah faktycznie jest wszystko widzący, wszystko wiedzący i jest taki almighty, to naprawdę widzi pod dachem.
No właśnie. I w Bahrajnie też nie widzi.
Tak. <laughs>
<laughs> W Bahrajnie nie widzi. W, w, tak. Tam jest, jest po prostu mnóstwo takich idiotyzmów. Teraz ja też pisałem o tym w książce o kurortach, bo rozmawiałem z taką bardzo fajną rezydentką w kurorcie w Dubaju, która mówi o takim trendzie podróży ramadanowych, bo kiedyś karawany szły przez pustynię, to nie mogły czekać, aż jedzenie zjedzą wieczorem, jak był ramadan, tylko musiały zjeść od razu, no bo to jedzenie po prostu się zepsuje, więc by, jest, był nakaz, znaczy w zasadzie zwolnienie z, z niejedzenia w czasie podróży.